Co to jest? Moje zaklęcia na niego nie działają. Możesz go zatrzymać?
Obawiam się, że nie.
Discord, jak mogłeś go tu przyprowadzić?
O, nie jest taki zły.
O, moje buty są totalnie zniszczone.
Tym się teraz przejmujesz? Serio?
Trochę przypał, co nie?
Masz rację, co nie? I pomyśleć, że ten przykry incydent by się nie zdarzył, gdybym zabrał kogoś innego jako plus jeden.
Chyba coś zakłóciło jego flow, wiecie? Jest taki sensualnie pobudzony.
Nie masz pojęcia o rzadkich stworzeniach. Znam Smoothie od lat. Nie jest sensualnie pobudzony, tylko imprezuje.
Totalnie dobrze by mu zrobiła terapia dźwiękowa. Ja się tak chilluję, kiedy moje zmysły kąpią się w pozytywnych wibracjach. Może to go trochę odstresuje.
Wiesz w ogóle, co ty powiedziałaś?
Um. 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 Wyluzuj, smoothie, wyluzuj. Um. Um.
To działa! Dobra robota, Tree Hugger! To była najbardziej magiczna pieśń, jaką słyszałam.
O, dziękuję, kochani. Według kosmicznego porządku wasza magia nie może na niego zadziałać. Odpowiada tylko na wibracje, które uspokajają jego pola energii.
Dość! Przestań! Mam dość! Mam ciebie dość, Tree Hugger!
O, ja cię! Co się tak spinasz, stary? Możesz trochę obniżyć tony, stary?
Stary? Stary?
Wow, typie, co to jest?
Spokojnie, nie skrzywdzę cię. Po prostu wyślę cię do innego wymiaru. Nie będziesz mi dłużej przeszkadzać w budowaniu przyjaźni z Fluttershy.
Discord, przestań!
Nie, najpierw ona ma zniknąć. Potem się pośmiejemy z tej całej sytuacji przy naszej wtorkowej herbatce.
Nie martw się, Fluttershy. Powstrzymamy go!
Robię jej przysługę, Fluttershy. To cudowny wymiar. Białe piaszczyste plaże, miła obsługa. No dobra, jest trochę za sucho, ale dziś to chyba wszędzie tak jest.
Kompletnie nie rozumiem twojego zachowania. Przecież wszyscy się dogadywaliśmy.
No raczej tak średnio. A zważywszy na to, że wyrzuciłaś naszą przyjaźń do kosza, zapraszając ją na największą galę tego roku, jakbym ja nic dla ciebie nie znaczył!
Naprawdę myślałeś, że cię opuszczę, bo mam nowych przyjaciół?
Tak! I to właśnie zrobiłaś!
Nie, Discord! Zaprosiłam koleżankę na bal. Nie masz racji, nie zostawiłam cię. A gdybyś ty miał kolegę, z którym mógłbyś gadać o magii chaosu, czy to by znaczyło, że już się nie przyjaźnimy?
Eee, nie, w sumie może nie. To by znaczyło, że mam rozmaitych przyjaciół po prostu. Ojej, chyba troszeczkę powinienem wychillować.
Chyba raczej bardzo wychilluj.